Witam Was na kanale Futbolowa Pasja. Przed Wami Futbolowy Flash, wiadomości piłkarskie w formie podcastu. W spotkaniach dwudziestej pierwszej kolejki Premier League po męczarniach na Old Trafford Manchester United wygrywa z Southampton. Brighton przywozi trzy punkty z Ipswich. Postępowanie w sprawie szkoleniowca Legii Warszawa Goncalo Feio zostało umorzone. F C Barcelona odrzuciła ofertę Milanu za Frenkiego de Jonga. Już wiadomo, ile potrwa przerwa w grze Jakuba Kamińskiego. Były reprezentant Polski Michał Helik prawdopodobnie zmieni barwy klubowe. We wczorajszych meczach Premier League Manchester United pokonał czerwoną latarnię ligi ekipę Southampton trzy do jednego. Choć od początku kilka świetnych sytuacji mieli goście, na drodze do bramki United stał świetnie dysponowany André Onana. W czterdziestej trzeciej minucie po rzucie rożnym dla drużyny świętych piłka niefortunnie odbiła się od pleców Manuela Ugarte i tym razem Onana nie zdołał uchronić swojego zespołu przed stratą gola. United długo nie potrafili wyrównać. Sprawy w swoje ręce wziął dwudziestodwuletni Amad Diallo. Najpierw po serii przekładanek i dryblingów w polu karnym wyszedł sam na sam z bramkarzem i wyrównał, a w dziewięćdziesiątej minucie po podaniu lobem w pole karne Christiana Eriksena doszedł do piłki i wślizgiem skierował ją do siatki obok bezradnie interweniującego bramkarza. W doliczonym czasie gry piłkarz z Wybrzeża Kości Słoniowej skompletował hat-tricka. Obrońca gości źle przyjął piłkę w polu karnym, Amad przechwycił futbolówkę i z najbliższej odległości skierował ją do pustej bramki. Na Portman Road w Ipswich gospodarze podejmowali zespół Brighton and Hove Albion. Na początku spotkania gracze Ipswich próbowali zaskoczyć bramkarza Brighton Verbruggena strzałami z dystansu. Golkiper Mew nie dał się jednak pokonać. W pięćdziesiątej dziewiątej minucie zespołową akcję Brighton strzałem z około jedenastu metrów wykończył Japończyk Kaoru Mitoma. Mewy dalej starały się atakować, ale podwyższyć wynik udało się dopiero w osiemdziesiątej pierwszej minucie spotkania. Po dośrodkowaniu z rzutu wolnego i zamieszaniu w polu karnym do siatki gospodarzy trafił francuski napastnik Georginio Rutter, ustalając wynik meczu na dwa do zera. Postępowanie w sprawie obecnego szkoleniowca Legii Warszawa Goncalo Feio zostało umorzone przez prokuraturę rejonową Lublin Południe. W marcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, będąc jeszcze trenerem pierwszoligowego Motoru Lublin, Portugalczyk rzucił kuwetą na dokumenty ówczesnego prezesa klubu Pawła Tomczyka. Pełniący obecnie funkcję dyrektora sportowego Korony Kielce Tomczyk ucierpiał podczas incydentu na tyle, że złożył zawiadomienie do prokuratury w powyższej sprawie. W październiku ubiegłego roku krewki szkoleniowiec z Portugalii usłyszał zarzuty narażenia na niebezpieczeństwo życia i zdrowia oraz stosowania gróźb karalnych. Przegląd sportowy i Onet poinformowały o umorzeniu postępowania w sprawie Goncalo Feio. Prokurator uznał, że zachowanie podejrzanego nie wyczerpało znamion przestępstw określonych w artykule sto sześćdziesiątym i sto dziewięćdziesiątym kodeksu karnego, przekazała rzeczniczka prasowa prokuratury w Lublinie, cytowana przez Przegląd Sportowy. Słynący z dużych kontrowersji Portugalczyk może mówić o sporym szczęściu.
Gdyby sprawa nie zakończyła się po jego myśli, prawdopodobnie musiałby się liczyć z utratą posady trenera Legii. Postępowanie nie jest jeszcze zamknięte, gdyż poszkodowanemu przysługuje odwołanie. A C Milan złożył ofertę za pomocnika F C Barcelony Frenkiego de Jonga. Kataloński dziennik El Nacional informuje, że działacze Rossonerich zaproponowali Dumie Katalonii dwadzieścia pięć milionów euro i dziesięć milionów w formie bonusów za przejście piłkarza do Mediolanu. Barcelona zdecydowała się na odrzucenie oferty ze względu na zbyt niską sumę transakcji. Klub oczekuje za holenderskiego pomocnika kwoty w okolicach czterdziestu pięciu milionów euro. To aż o dziesięć milionów mniej niż wyniosła oficjalna propozycja Włochów. Barca podnosi kwotę transferową za De Jonga, ponieważ zawodnik znajduje się w najlepszym wieku dla piłkarza. dwudziestosiedmioletni Holender występuje w jej barwach od lipca dwa tysiące dziewiętnastego roku. Przez pięć i pół roku rozegrał dwieście dwadzieścia dziewięć meczy, w których strzelił osiemnaście goli i zaliczył dwadzieścia dwie asysty. Kontrakt piłkarza obowiązuje jeszcze przez półtora roku. Jeśli Milan chce sprowadzić pomocnika jeszcze tej zimy, musi przygotować się na trudne negocjacje. Jakub Kamiński, który doznał urazu w meczu siedemnastej kolejki Bundesligi przeciwko Borussii Mönchengladbach, w ciągu najbliższych tygodni nie wróci na plac gry. Piłkarz w ostatnim meczu wrócił do wyjściowego składu Wilków, jednak nie może zaliczyć tego spotkania do udanych. Przy próbie dryblingu i dośrodkowania pod koniec pierwszej połowy źle stanął na murawie i musiał przedwcześnie zejść z boiska. Jego miejsce zajął Patrick Wimmer. Ostatnie miesiące nie napawają optymizmem reprezentanta Polski. Piłkarz w październiku stracił miejsce w składzie Wolfsburga, a później doznał złamania palca na treningu, co wiązało się z kolejną przerwą. Kiedy już się wyleczył w meczu Ligi Narodów przeciwko Szkocji w listopadzie doznał kontuzji mięśniowej. Teraz przerwa Polaka może potrwać do dwóch tygodni, poinformował na konferencji prasowej trener Wolfsburga Ralf Hasenhüttl. Kamiński ma spuchniętą stopę oraz krwotok w stawie skokowym. W sezonie dwa tysiące dwudziestym czwartym dwa tysiące dwudziestym piątym pomocnik w zielonej koszulce V F L Wolfsburg uzbierał we wszystkich rozgrywkach szesnaście meczy, w których zaliczył trzy asysty. Football Insider dotarł do informacji, że Michał Helik, występujący obecnie w Huddersfield Town, przeniesie się do drużyny grającej w Championship Oxford United. Zawodnik urodzony w Chorzowie grał już wcześniej na drugim poziomie rozgrywkowym w Anglii. Od września dwa tysiące dwudziestego roku zakładał koszulkę F C Barnsley. Łącznie dla tego zespołu przez dwa lata wystąpił osiemdziesiąt dziewięć razy, siedem razy wpisując się na listę strzelców swojej drużyny. Były reprezentant Polski trzy lata temu przeniósł się do Huddersfield Town, z którym w ubiegłym sezonie spadł do League One. Transfer do Oxford to dla dwudziestodziewięcioletniego obrońcy szansa na powrót do rozgrywek Championship. W ekipie z Oxfordu występuje obecnie polski pomocnik Przemysław Płacheta. Zespół zajmuje siedemnaste miejsce w rozgrywkach Championship, mając sześć punktów przewagi nad strefą spadkową. Huddersfield Town, którego zawodnikiem pozostaje Helik, plasuje się na czwartym miejscu w tabeli League One, która zapewnia udział w playoffach o awans do Championship. Do drugiego miejsca dającego bezpośredni awans ekipa Polaka traci obecnie cztery punkty.